Witajcie, Edukacja na Maxa z tej strony, kolejny odcinek, tym razem na Shogi Questie, dla serii Shogi. No i zróbmy sobie study. Yy, dawaj, zróbmy maty. Co tu mamy tym razem za maty? Złoty na rynku i taka oto pozycja. Hmm, hmm, hmm. I ja tu mam znaleźć mata. No, no jest mat w sumie. Tak. I teraz. Tak. No i jest macik. Dziękujemy. Jedziemy dalej. Zróbmy sobie kolejnego mata. Hmm. No tak, nie ucieknie, ale tutaj może. Czyli chyba, chyba srebrny. A nie, srebrny będzie potrzebny raczej. Mhm. Ale teraz... No nie, chyba... Okazuje się, że nie znalazłem mata. O, no to to ciekawostka, za krótko czasu. No dobra, to trudno. Dzisiaj tak walczę z ostrym dzisiaj cieniem mgły, więc, więc nie oczekujcie też ode mnie jakichś genialnych rozwiązań. Co tu mamy? Aha, dwadzieścia sekund. Dobra, może już byśmy tak... Promocję, dziękuję, znalazłem mata, to mi się udało. Może troszkę mózg rozgrzeję, to wtedy będzie troszkę mi łatwiej. Dziękujemy, jest mat zrobiony. Dobra. Co teraz? Chyba zacząłem się troszkę budzić z letargu. No fajnie byłoby to zaatakować. Mam jakoś to zaatakować jak? No już nie poganiaj mnie, wiem, że zostało mi osiemnaście sekund. Hmm. Aha, okej. No dobra, jest mat, udało się. Męczymy, męczymy i znaleźliśmy. Przypominam dla tych, co nie gadają, że jesteśmy na aplikacji Shogi Quest, robimy tym razem ma dzienne maty, dziesięć dziennych matów. Yy... Okej, tutaj ma być w sumie. Chyba tak po prostu. To się prosi o takie poświęcenia. Albo nie.
Yy, no nie ma mata, kurczę. Aj, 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 aj. Drugi mat przeoczyłem. No kurczę, no trudno, no to ja poradzę. Oj, starzeję się. Dobra. No tutaj to chyba jest prosty, czego to ja tu nie widzę. Po prostu zrzutka złotego. Okej. Eee, goniec. Ten złoty jest związany. Dziękujemy. To jest znów ten mat tego typu. I znowu nie mam materiału. Skoczek. Nie mogę zrzucić, bo potrzebuję dalej tutaj generałów. Chyba jest mat, wydaje mi się jednak. Dobra, bo już się, zacząłem się wątpić po ostatnim macie. Eee, dobra, okej. No tutaj wydaje się, że jest proste związanie. Dobra. Okej, nie chcę oglądać. Poczekam, aż się zacytuję. Krótko tych maty było, nie wiem. Z dziesięciu na dziesięć osiem zrobiłem poprawnie. Wynik słaby, jeśli mam być szczery. Gdzieś tam się machnąłem. Dobrze, będzie najlepsze, po prostu będzie krótszy odcinek. Dzięki serdecznie za oglądanie i słyszymy się, widzimy w kolejnych odcinkach. Do usłyszenia, pozdrawiam.